Rynek pracy polski umiera. Cały czas widzę te filmiki, że wysyłają ludzie a, po dwieście trzysta C V, dostają jedno, dwa, trzy odpowiedzi chyba i nie mogą znaleźć roboty. Teraz e, jestem przedsiębiorcą i też szukam ludzi. I na stanowisko a, do szycia dziewczyny szukamy. Na moje torebki produkujemy w Warszawie takie torebki a, ze skóry i a, siedem i pół na rękę. Nie możesz znaleźć. A, dobrze, to nauczymy i tak dalej, to od pięciu może być, ale pomagać, nie? osiem godzin dziennie a, i nie na dużej produkcji, a dziesięć osób maksymalnie. A, i pracujemy w spokojnym tempie, bo skóra nie lubi tego szybkiego tempu. Nie mogę znaleźć. A, dalej a, na menedżera. Rozmawiać faktycznie z klientami. Ten sam problem, ale tam zależy od sprzedaży. Nie chcę, że e, minimalna plus procent od sprzedaży. Też nie. No i nie wiem, czy jest taki problem z, na rynku pracy, bo dużo jest roboty, ekonomika Polski rok za rokiem rośnie. Kto chce, to i znajdzie. Kto nie, ten nie może znaleźć.